Dzień dobry, witajcie. Chcielibyście dzisiaj zobaczyć grzmocenie przez grzmota? To zobaczycie. Pojazd V Z pięćdziesiąt pięć, czyli czechosłowacki czołg ciężki. Najnowsza chyba maszyna w grze, jeżeli chodzi o czołgi, bo tak do tej pory nic tam się więcej nie pojawiło, oprócz właśnie tych pojazdów czechosłowackich ciężkich. Co takiego ten pojazd sobie posiada fantastycznego? Ano działo. Dwa pociski z uszkodzeniami czterysta dziewięćdziesiąt na strzał. Penetracja może nie jest za specjalna, dwieście sześćdziesiąt trzysta sześć, tak więc jak na dziesiąty tier mogłoby być lepiej, ale tutaj liczy się oczywiście ten magazynek. Dwa pociski z bardzo dużym potencjałem. Przeładunek około osiemnastu sekund. Bitwa na mapie Westfield. Potyczkę zaprezentuje nam kolega Grzmot osiemdziesiąt sześć, za którą bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Najważniejsza informacja, nie ma artylerii. Tutaj pojazd może pokazać naprawdę swój potencjał, dlatego że będziemy mogli grać na dość twardą wieżę. Kilka statystyk, jeżeli chodzi o ten pojazd. Prędkość maksymalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, o penetracji już powiedziałem, punkty wytrzymałości dwa tysiące sto, jeżeli chodzi o czas skupiania dwa i siedem, jeżeli chodzi o celność zero trzydzieści osiem, posiadamy dwa strzały, tak więc tutaj jest jego naprawdę największa zaleta. I opuszczanie działa minus osiem stopni. Wieża, pancerz wieży, z przodu mamy trzysta milimetrów, boki sto pięćdziesiąt. Czy to jest twarda maszyna? Owszem, ta wieża potrafi sporo odbić, kadłub tak średnio bym powiedział, ale największa chyba zaleta to jest właśnie ten wspomniany magazynek. Taka nowa jakość, jeżeli chodzi o czołgi ciężkie, dlatego że naprawdę potężna alfa i dwa pociski. Musimy na ten pojazd bardzo uważać. Spoglądam na minimapę, w sumie na górze. Jakość materiału może nie zachwyca, ale postarałem się poustawiać trochę i wyciągnąć jak najlepsze ustawienia. No i lajcik się trochę zapędził. Dobra. Zdecydowanie się zapędził. Problem może być tego typu, jeżeli te czołgi ciężkie drużyny przeciwnej będą stały w miejscu na mniej więcej tutaj B, B osiem, nie będą podjeżdżały, tak jak właśnie, tak, tak, tak jak się właśnie dzieje, no to może być problem.
To może być problem. Dobra, jest Emil. Ale widzę, że tamta flanka zaczyna powoli padać. Są czołgi na środku. No tutaj właśnie to jest to. Jeżeli drużyna przeciwna nie podjeżdża pod górkę, to wtedy musimy albo się wrócić, albo starać się atakować środek, chociaż to nie jest łatwe, dlatego że może być tam dużo czołgów po drugiej stronie mostu. Przeważnie tam stoją i kampią. Bitwa standardowa, tak więc musimy też również uważać na bazę. Nie ma lighta, zresztą w drużynie sojuszniczej również nie ma lighta. Sytuacja jest wyrównana, można powiedzieć, jeżeli chodzi o czołgi lekkie, gdzie na tej mapie naprawdę lighty są bardzo, bardzo potrzebne. Świetna mapka, otwarta. No i dobra, mamy tę dziesiątkę. Weszło pięćset dwadzieścia trzy, pięknie. To jest właśnie to. Ta alfa robi niesamowitą robotę, trzeba uważać na te pojazdy. Przeładunek. Oczywiście w większości graczy raczej gra na pociskach tylko i wyłącznie premium, dlatego że ta alfa na podstawie jest mała. osiemnaście z małym ogonkiem sekund przeładunek. Jest Patton. Dobra, ładnie weszło z podpałką. dziesięć do trzynastu. Cały czas potyczka na minusie, można powiedzieć. Tu jedzie czwórka, ale kolega, jeżeli będzie chciał ją atakować, musi uważać na przeciwną stronę. No właśnie. Jest żółwik, wejdzie. No nie weszło. Teraz weszło. Tutaj mamy A P C R, wiadomo, jeżeli gdzieś pojazd jest daleko, pocisk traci swoją penetrację na odległość. Dobra. Cały czas, kurczę, dwoma pojazdami przegrywają. trzy tysiące czterysta. Na razie nie zapowiada się jakoś na niesamowity wynik, ale uwierzcie mi, będzie. Będzie bardzo dobry wynik i dodatkowo jeszcze wspaniały medal. Chyba jeden z lepszych medali. Nie mamy licznika fragów. osiem do dziesięciu. Tam pojawiło nam się z tyłu przy bazie sporo pojazdów. Ale tutaj jest cały czas Patton.
Na resztkach jeszcze tam też jest kilka pojazdów. Mnie zastanawia, co go tutaj świeci, kurde. Buraska. Możliwe, że buraska? A możliwe. Chociaż nie, za daleko jest ta buraska. Możliwe, żeby ona tak świeciła. Dobra, tamta flanka padła po lewej stronie. Tak więc musi kolega Grzmotu uważać tutaj. T dziewięćdziesiąt pięć daleko się zapędził. Daleko, naprawdę daleko. Kolega, widzę, podejmuje decyzję wycofania się i prawdopodobnie będzie kontrolował tą flankę właśnie od bazy. Teraz po prawej stronie. Tam jest lisek na resztkach. Jest kilka pojazdów. pięć do dziesięciu. Nieciekawa sytuacja, nieciekawa. Nie ma artylerii. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony tak sobie, bo arta tutaj mogłaby pomóc w tym przypadku wyciągać powoli te pojazdy. Dobra, coś jest, coś jest, jakiś spot poszedł, ale nie wiadomo od kogo. Na środku był chyba obiekt dwa siedem siedem. Nie wiem, gdzie on jest, czy żyje jeszcze, czy nie. Buraska. No, całkiem sytuacja już jest tragiczna. cztery do dziesięciu. trzy do dziesięciu, tak więc będzie wyciąg. I dwa do dziesięciu. Zobaczymy, czy będzie to wyciąg. Słuchajcie, naprawdę przewaga jest ogromna. Problem jest tego typu. Tutaj jest magazynek. Te osiemnaście kurczę sekund musimy odczekać, żeby załadować. Chociaż jeżeli są pojazdy gdzieś tam na resztkach, no to możemy co najmniej dwa pojazdy kończyć, tak? Dobra, co to jest? Buraska. No, Buraska niezłego ma, naprawdę niezłego ma spota. Jest na hita. Jest na pewno lis też na hita. Jedzie lis. Dobra, ładnie, T dziewięć pięć. Wyciągnęło go. Tutaj mamy Emila, który zaraz pewnie zginie. Ops. Okej, ładnie. Powoli, powoli odrabiają straty, ale była bardzo duża przewaga, bardzo duża. No i teraz tego, tego Buraska trzeba by było przyłapać gdzieś na podjeździe. On prawdopodobnie będzie tutaj próbował raszować. Kolega ma jeszcze tysiąc trzysta H P, tak więc jest dobrze. Właśnie, jest Buraska. Buraska jest na przeładunku, bardzo dobrze. Kolega wybrał cel. I mamy Pattona. Buraska jest na przeładunku ciągle. Okej, i drugi na dobicie. Gdzie on jest? Jest, ładnie. Dobra, dwa do sześciu. Ciągle jest przewaga i to spora przewaga. pięć tysięcy pięćset, dwa tysiące odbitego, no i dwa tysiące ponad asyst. To jeszcze, to jesteśmy, można powiedzieć, na połowie. Tak więc jeszcze tutaj będzie się działo. Jest obiekt dwa siedem siedem, jest Patton. No proszę, i niszczarki jeszcze przyjechały, jak szybko. Tak więc jest trzech na dwóch. Hmm, kogo wybrać? Ja bym wybrał chyba na razie obiekta. Dobra, Patton ładnie podjechał, wystawił się. I już bym przeładowywał. Kolega, widzę, na razie zostaje z jednym pociskiem. Dobra. Jeden pojazd mamy na bazie, na pewno. Dobrze, że się odbił. Dwie niszczarki z tyłu. Ups. Na szczęście Grzmotu uciekł od strzału. Ale T dziewięć pięć przyjęło. Kurde, sporo jeszcze mają H P. Ten jest pełny, cholera jasna. Niedobrze, niedobrze. <laughs> Oj, chyba T dziewięć pięć gra na takim zwykłym działku standardowym jeszcze. Na tym podstawowym. Bo tam uszkodzenia tylko ponad trzysta zrobił. Dobra. Będzie taran, odwrócenie, tak żeby nie trafił w T dziewięć pięć. Bardzo przytomna gra naprawdę. No ale chyba teraz mu wejdzie, weszło. I został, tak, W T A U F, dziesiątka i został jeszcze I S siódmy. Tylko że Isa siódmego nie było widać od początku bitwy. Ja go nie widziałem. Słuchajcie, zostało dwadzieścia pięć sekund do skapowania bazy. Jeżeli jest to I S siódmy, schował się gdzieś za domkiem, no to nie sądzę, żeby kolega dojechał. A szkoda by było.
czternaście. Dobra, jest W T A na resztkach. I jeszcze gościu się nie schował za domkiem, ale jaja. Dobra, baza zbita. No i został I S siódmy. osiem tysięcy siedemset. Czyli mamy naprawdę niezły wyciąg. Dwóch na dziesięciu dali radę. Tak jest, I S siódmy. Czy warto robić V Z E? Zdecydowanie warto. Naprawdę taka maszynka, kurczę, zaskakująca. Może zrobić naprawdę niezłą bitwę. I S siódmy, gdzie on jest? Może awczy? Na bazie. No, jeden strzał bez problemu tutaj grzmotu może przyjąć. Dobra, jedzie na bazę, sprawdzić, czy go tam nie ma. No, gdyby to był A F, to by jeszcze trochę urwał tych uszkodzeń. Nie ma tutaj. Może po drugiej stronie. Szkoda właśnie, że nie ma czegoś takiego jak na P C, że mamy na minimapie podaną ostatnią pozycję pojazdu. To by bardzo pomagało. No ale co tutaj oczekiwać od Wargamingu, jak nie mamy dalej licznika fragów. Dobra, jest, jest tutaj. I chyba awczy. Gościu grał, ale coś mu się stanęło. I nie gra. I pięknie. <laughs> Nagroda jest. Nagroda za ten wyciąg. Pięknie, pięknie. Pójdzie na dwa strzały. Jak dobrze polosuje, to może zejść. Tak więc dziewięć tysięcy sześćset uszkodzeń i zostaje prawie tysiąc jeszcze. Tak więc będziemy mieli wynik ponad dziesięć tysięcy. Naprawdę fajna bitka. Przytomna rozgrywka. No i zostało mu siedemdziesiąt trzy. Taran, spokojnie, taran jeszcze wejdzie. I piękny wyciąg, słuchajcie. I jest to dziesiąty frag kolegi, tak więc mamy medal pula na V Z pięćdziesiąt pięć. Gratulacje oczywiście i dzięki za przesłanie powtórki. Grzmotu osiemdziesiąt sześć. Ładnie, ładnie. Zobaczmy jeszcze podsumowanie. Jakie medale. Jest medal pula. Pięknie, pięknie. I emeczka wpadła oczywiście. dziesięć fragów, dziesięć tysięcy ponad uszkodzeń. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!